Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj tak trochę dubeltowo. Z jednej strony zajmę się wysokimi stawkami ubezpieczeń komunikacyjnych i tym, co w ostatnim czasie wokół tego się działo, jakie pisma napisałem, z kim się spotykałem i jakie są moje prognozy na to, jak to będzie wyglądało w obecnym roku. Natomiast z drugiej strony zajmę się kwestią podatku akcyzowego, bo nie ukrywam, otrzymałem od Was bardzo dużo zapytań, czy już ten podatek wszedł, w jakiej formie, jak to ma wyglądać i z czym to się je. Postaram się szerzej na ten temat powiedzieć, co w ostatnim czasie się działo, bo tak podsumowałem ostatnie półtora miesiąca, to powiem Wam, że tylko i wyłącznie w tych dwóch sprawach pokonałem po Polsce 3,5 tysiąca kilometrów. To były wizyty w Sejmie, to były wizyty w komisjach senackich, w których brałem udział, to były spotkania z różnego rodzaju stowarzyszeniami. Działo się i wydaje mi się, że warto było z tego względu, że zauważyłem, że jednak my jako internet mamy siłę i to mnie bardzo cieszy. Dobrze, przejdźmy do tych dwóch zagadnień. Zacznijmy może od kwestii numer 1, ubezpieczeń komunikacyjnych. Jest drogo, no co ja mam Wam mówić? No jest drogo. Widzę to też po własnych polisach, akurat tak się złożyło, że z końcem roku ubiegłego miałem do zapłaty 3 polisy ubezpieczeniowe i może to nie były aż tak gigantyczne zwyżki, ale mam pełne zniżki, bezszkodową jazdę, więc to nie było aż tak może odczuwalne, ale te 20-40% na dwóch polisach mogłem zauważyć, więc tutaj faktycznie no nie jest najlepiej. Jedno mnie najbardziej zastanawia, bo jeżeli przez tyle lat ten rynek był niedoszacowany, czemu ten strzał był taki jednorazowy? Jeżeli faktycznie trzeba było podnieść te stawki, można było to zrobić na przestrzeni tych 6-7 lat, gdzie był ten rynek niedoszacowany i robić to stopniowo, przygotowując ludzi do pewnych działań, a nie od razu serwować. Tak jak żeście pisali w komentarzach, niektórzy podpowiadali, jakie mieli stawki ubezpieczeniowe w zeszłym roku, jakie mają teraz. To 100% to naprawdę nie była rzadkość, tak więc trzeba na to uważać. Ja w międzyczasie wysłałem pismo do prezesa UOKiK-u, pana Marka Niechciała, w którym to złożyłem, jakby to powiedzieć, podejrzenie zmowy cenowej. Wydaje mi się, że to był najlepszy ruch, jaki można było w tym czasie wykonać, ponieważ UOKiK mimo wszystko czuwa nad tym wszystkim, co się dzieje na rynkach finansowych. Zaczęło się od tego, że Komisja Nadzoru Finansowego przyjrzała się rynkowi ubezpieczeń, faktycznie zobaczyła, że jest niedoszacowany, aczkolwiek wiecie, jak ktoś ma kreatywną księgową, to wszystko można zrobić. No i Komisja Nadzoru Finansowego wydała zalecenie, żeby urealnić stawki. No i wtedy jak takie otworzenie furtek w Lidlu, jeżeli jest sprzedaż karpia. No tak to wyglądało, nic innego. Stawki zostały maksymalnie urealnione. Czekałem niespełna 2 tygodnie na odpowiedź prezesa UOKiK-u. Nie mam jej przy sobie, ponieważ nie mam tego pisma akurat w domu, w biurze jest, ale powiem Wam jedno. Otrzymałem odpowiedź na 3,5 strony, punkt po punkcie merytorycznie odpowiedź na to, co chciałem. Naprawdę byłem zdziwiony przez pana dyrektora jednego z działów, który dokładnie to opisał.
I jak to oni stwierdzili? Trzeba było urealnić stawki, ale częściowo, jakby w ten sposób, więc też są pewne niedomówienia. I z jednej strony właśnie to mnie cieszy, że UOKiK zajął się tym tematem, że podejrzewam najbardziej przyglądają się teraz największemu graczowi na rynku PZU, który w pewien sposób rozkłada karty na rynku i możliwe, że w międzyczasie będzie w pewien sposób już stagnacja, jeżeli chodzi o zwyżki, ponieważ no, bawiliśmy się, było fajnie, ale chyba już najwyższa pora trochę poprzestać i te działania UOKiK-u trochę powinny ustopować to. Wydaje mi się, że raczej stawki nie powinny już rosnąć w górę, czy spadną, tego nie wiem. Zobaczymy, jak rynek się obecnie zachowa, bo co ciekawe, UOKiK tym tematem zajmuje się z dwóch stron. Czy była teraz zmowa cenowa, jeżeli chodzi o podwyższanie stawek ubezpieczeniowych, ale i przy okazji, czy była zmowa cenowa, jeżeli chodzi o obniżanie stawek i bazowanie naprawdę na bardzo niskich stawkach, w niektórych przypadkach nierentownych, część towarzystw tego nie wytrzymała na rynku, więc działa tu dubeltowo. Zgłasza się też do mnie dużo młodych osób, które mówią, że Waldku, no ale ja jestem młody, mam, nie wiem, 19 lat, chcę kupić auto, ubezpieczenie wynosi 6 czy 7 tysięcy złotych. To nawet z Michałem w jego odcinku o tym mówiliśmy. Faktycznie jest to brutalne i bolesne. I powiem Wam tyle. Tutaj powinna być promocja też młodych osób, przede wszystkim pod kątem bezpieczeństwa. Był pomysł na te szkolenia, to gdzieś upadło. Bo skąd się to wzięło? Czy stawki ubezpieczeń biorą się z kosmosu, że ubezpieczyciele nie lubią młodych osób? No nie, w żadnym wypadku. My przez firmy ubezpieczeniowe jesteśmy traktowani jako tabelka w Excelu i statystyki, tak? No w grupie 18, 22, 24 lata wypadkowość jest taka jak 1/5 wszystkich innych wypadków, więc ta grupa jest grupą naprawdę bardzo wysokiego ryzyka, ta wąska grupa wiekowa. A dlatego dla wielu firm ubezpieczeniowych tak młode osoby są pewnego rodzaju zagrożeniem i faktem, że one jeszcze nie do końca dobrze są przygotowane do warunków drogowych, więc tutaj nad tym czuwają trochę statystyki, tylko wydaje mi się, że nie powinno iść to w tym kierunku. Ja też polecam tutaj mój odcinek o tym, gdy mówiłem o 20 sposobach na obniżenie, próbę obniżenia stawek przy podpisywaniu umowy z ubezpieczycielem i powiem Wam jedno, działa negocjacja z firmami ubezpieczeniowymi, jeżeli chodzi o stawki, sprawdzałem to, ale póki co trzeba się liczyć, że niestety nie jest zbyt wysoko, oby to już bardziej nie szybowało w górę, oby teraz stopniowo firmy znowu zwiększały swoją konkurencyjność i poprawiały cenę. Co innego to jest kwestia związana z tym, że jeżeli mamy jedną bądź dwie szkody w przeciągu 3 ostatnich lat, te ceny windują maksymalnie do góry. To już jest zupełnie inny aspekt i mam nadzieję, że to też niedługo powinno się ustabilizować, więc reasumując OC, zobaczymy, co UOKiK tutaj zadziała w tym temacie.
Wiadomo, organ państwowy, ale też wiele tematów pewnych wykrył, więc liczę, że chociaż w pewien sposób to ustabilizuje rynek. No i przejdźmy teraz do kwestii związanej z podatkiem akcyzowym. Najłatwiej było mi powiedzieć, po co ten podatek akcyzowy od samochodów jako dóbr luksusowych. Totalnie nie ma to sensu, ale znajdźmy takiego, który będzie w stanie to obalić. Obecnie chyba nie ma takiego motoru napędowego, który byłby w stanie przeciwstawić się państwu i spowodować, że Polska wycofa się z pobierania podatku akcyzowego od samochodów osobowych. No właśnie, do 3,5 tony, zaraz też o tym szerzej powiem. Mnóstwo pytań było z początkiem roku. Waldku, czy już ta akcyza weszła, jak to teraz liczyć? No już Wam tłumaczę. Nie, nie weszła, bo zatrzymaliśmy się na tym etapie, że były głosowania na komisjach senackich. Wtedy, gdy byłem bezpośrednio na dwóch komisjach, na trzeciej komisji już być nie mogłem, kiedy to było już oficjalne, formalne głosowanie. Okazało się, że potrzeba było mniej więcej 4,5 minuty na to, żeby przeszło to już dalej do Sejmu. Zostało teraz to przekierowane do Sejmu. No Sejm ma teraz drobną przerwę i pewne swoje perturbacje, ale wydaje mi się, że jeszcze w styczniu, jeżeli nie będzie żadnych problemów, będzie ten temat głosowany. Przejdzie, wydaje mi się, że przejdzie w takiej formie. Z jednej strony ja i tak już się cieszę, że między tym pierwszym posiedzeniem Senackiej Komisji Infrastruktury, a tym drugim i tym szumem, który udało nam się zrobić, te stawki w pewien sposób zostały zminimalizowane na tyle, ile się dało. Nadal nie jest różowo. Mocno są promowane auta nowe, te auta używane, szczególnie starsze, no już nie wyglądają tak różowo, ale na pewno nie jest to 18 644 zł, jak to było w pierwotnej wersji proponowane. No ale pojawił się temat samochodów dostawczych, bo jest taki pewien zapis, tak jak to kiedyś było lub czasopisma, to teraz jest zaznaczone, że samochody do 3,5 tony, czyli automatycznie wszystkie auta dostawcze również zostają w to wliczone. Podczas posiedzeń Senackiej Komisji Infrastruktury bacznie się temu przyglądałem, były różne stowarzyszenia związane z samochodami nowymi, nikt nie miał nic przeciwko. Gdy to już wyszło z Senackiej Komisji teraz do Sejmu, okazało się, że co po niektórzy już mają coś przeciwko. No ja od samego początku miałem coś przeciwko, bo uważałem, że totalnie nie ma sensu wciągać w to aut dostawczych. Po pierwsze, które wcześniej nie były objęte podatkiem akcyzowym, a teraz my na tym stracimy, bo nie wiem, piekarnia, która będzie kupowała takie samochody, automatycznie sobie te kilkanaście tysięcy złotych, bo w przypadku aut dostawczych tam faktycznie wygląda to dosyć brutalnie, będzie gdzieś pewnie próbowała sobie to skompensować, więc teraz pojawiły się takie problemy. Jestem ciekaw, czy podczas głosowania sejmowego będzie zgłoszona poprawka. I powiem Wam tyle. Dla mnie nadal, mimo wszystko, że został dołożony do tego ten współczynnik deprecjacji, czyli starzenia się samochodów i próba, jak to minister finansów Jasiński mówił, że dzięki temu jest to zgodne z prawem Unii Europejskiej, Ja uważam, że do końca tak nie jest, bo w moim przekonaniu blokowany jest swobodny przepływ towarów. Szczególnie to można zauważyć w przypadku samochodów starszych jak 12 czy 14 lat, gdzie ta stawka akcyzowa w pewien sposób już jest tam stała i dosyć, dosyć wysoka. Więc od razu powiem, będę pierwszą osobą, która automatycznie złoży skargę do Trybunału Sprawiedliwości Europejskiego za niezgodność ustawy z prawem unijnym. Więc tutaj ten temat trzeba śledzić na bieżąco, przyglądać się. W moim przekonaniu jest duża presja nad wprowadzeniem tego. Niektórzy <laughs> tłumaczą, że nie ma to nic wspólnego z finansami. W moim przekonaniu nie do końca i zawsze chodzi o kieszenie podatników. W tej kwestii również będzie podobnie. I co ciekawe, gdy spojrzałem na tabelki sprzedaży samochodów, ta cała nagonka z tymi autami używanymi, wysokościami stawek akcyzowych spowodowała, że grudzień naprawdę był prężnym miesiącem, jeżeli chodzi o sprzedaż samochodów. Ten obrót był naprawdę duży, może i do tego jeszcze 500 plus się też trochę dołożyło. Więc okej, ja tak pokrótce podsumowałem to, co dzieje się z ubezpieczeniami OC, to, co dzieje się z akcyzą. Niektórzy też pytali, a może pójdźmy, zróbmy protest, pójdźmy, palmy opony. O, to nawet Michał się tutaj zgłaszał. Powiem Wam tyle. Prześledźcie sobie, nie wiem, 50, 80 ostatnich demonstracji w Warszawie, ale mówię o takich zorganizowanych, prawnie podpisanych, gdzie wszystko jest zapewniona ochrona i tak dalej, tak jak to powinno być, tak? Nie mówię o nielegalnych demonstracjach. Którym działaniom udało się cokolwiek wskórać, bo wiecie co, zawsze dużo ludzi mówi, a przyjedziemy, pojedziemy szumnie na stolicę. Tak na dobrą sprawę to chyba tylko w 3 czy 4 przypadkach udało się naprawdę zebrać dość sporo osób, bo zazwyczaj w tygodniu nie każdemu pasuje, nie każdy może, a może inni pojadą. Ja uważam, że nie tędy droga. Jeżeli oczywiście ktoś chce coś takiego organizować, niech organizuje. Ja miałem już dwie takie propozycje uczestniczenia w tego typu strajkach, protestach, ale ja uważam, że trzeba próbować merytorycznie, próbować rozwiązywać te problemy, a ze względu na to, że jest tak duża presja nad wprowadzeniem tego, wydaje mi się, że nawet taki protest aż tak dużo by nie dał. Nie wiem, chyba musiało 3 miliony osób zjechać do Warszawy, ale to jest na pewno póki co nierealne. Jestem też ciekaw Waszych opinii, jak Wy uważacie, jak te tematy akcyzowe wyglądają, bo tak jak ja mówię, dla mnie tego podatku w ogóle nie powinno być. To jest najprostsza sprawa, no ale no nie ma na razie siły sprawczej, żeby coś takiego pogonić. Jeżeli chodzi o ubezpieczenia komunikacyjne, liczę, że rynek już się ustabilizował, że już się zachłysnął i że teraz zwiększy się trochę konkurencyjność, więc mogą ceny spadać. Raczej ceny w górę w moim przekonaniu już nie powinny iść i negocjujcie. Naprawdę warto próbować, podsyłać inne oferty z innych firm ubezpieczeniowych. Naprawdę można coś w ten sposób jeszcze ugrać. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach. Póki co żegnam się, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej! Jeżeli spodobał Ci się mój materiał, zostaw łapkę w górę, obejrzyj również inne moje odcinki i zasubskrybuj kanał.